Czy pieniądze na naukę w Polsce są Pana zdaniem dobrze wydatkowane?
Przede wszystkim jest ich za mało i o tym mówimy <clears throat> zawsze, gdzie tylko jest ku temu okazja, dzisiaj również. Naszym apelem nieustającym jest hasło 3% PKB na naukę. Jesteśmy od niego bardzo dalecy.
No, dwukrotnie mniej jest.
W tej chwili nawet powiedziałbym więcej niż dwukrotnie, ale dobrze, trzymajmy się danych tych oficjalnych, tak, trzeba byłoby zwiększyć to finansowanie. Wciąż pamiętamy nie najlepsze <clears throat> czasy, kiedy byliśmy połączeni z ministerstwem, w którym przede wszystkim jednak zajmowano się edukacją i nauka była jednak na dalszym planie.
Mhm.
Stąd też uważaliśmy, że resort, który jest dedykowany sprawom nauki, akademii, jest tym resortem, który najlepiej wyrazi nasze oczekiwania i najlepiej zajmie się sprawami nauki w Polsce. W aktualnej ustawie, choć jak powiadam, jest to kompromis ze wszystkimi tego konsekwencjami, udało nam się uporządkować zarówno wewnętrznie sprawy akademii, jak i też stworzyć z niej instytucję, która będzie na pewno znacznie sprawniej funkcjonować w świecie nauki w Polsce, ale przede wszystkim globalnie. Będziemy bardziej konkurencyjni, będziemy lepiej zarządzać swoim majątkiem i to wszystko sprawi, że jako instytucja będziemy na pewno bardziej widoczni, jeszcze bardziej widoczni niż do tej pory.
A czy nauka nie jest trochę zbyt, jak niektórzy twierdzą, zależna od grantów? Że one czasem przesłaniają ten cel najważniejszy?
Z zarządzaniem nauką jest trochę jak z demokracją. Czy ktoś wymyślił lepszy system? No nie, a wszyscy wiemy, no właśnie, i ja też tak twierdzę, sądzę, że jest to najlepszy z możliwych, choć oczywiście nie idealny.
Churchill twierdził, że nie.
Patrzmy na to, jak nauka jest zarządzana na świecie. Ten model się sprawdza, więc dlaczego miałby się u nas nie sprawdzić? Sądzę, że jego modyfikacje, takie polonizowanie jest rzecz jasna konieczne, ale też no, nie idźmy w stronę, o której pan wspomniał, żeby to wszystko było na tyle rozproszone, że już w gruncie rzeczy tej jakości tam nie bardzo widać.